Ten szafirowy klejnot wśród szarości krajobrazu to zimorodek. Jego terytorium stanowi rzeka Bytomka. Tak, właśnie Bytomka. Ta rzeka przez dziesięciolecia przeszła dramatyczną przemianę. Od naturalnego cieku wodnego do jednego z najbardziej zanieczyszczonych kanałów przemysłowych w Polsce. Dziś, choć woda nadal niesie osady poprzemysłowe i deszczówkę, widoczna obecność ptactwa wodnego oraz dzikiej roślinności świadczy o stopniowym polepszaniu jej jakości w porównaniu z latami 90. Fakt, że to właśnie tutaj pojawił się ten ptasi klejnot, jakim bez wątpienia jest zimorodek, jeszcze dobitniej pokazuje zachodzące zmiany. W tamtych czasach nikomu nie przyszłoby do głowy marzyć o zimorodku nad Bytomką. Takie marzenie byłoby uznane za absurdalne. A dziś natura udowodniła swoją siłę.